Pan przychodzi, tak jak przyszedł przez anioła do Zachariasza. Bohaterem dzisiejszej Ewangelii jest właśnie Zachariasz, który pełni służbę kapłańską. Anioł zapowiada wielkie rzeczy w życiu Elżbiety i Zachariasza. Choć są podeszli w latach, będą mieli syna, a ten syn przygotuje drogę Jezusowi, jedynemu Zbawicielowi. I chciałbym zwrócić uwagę Twoją i moją dziś na postawę Zachariasza, ale nie tą na końcu czytanego fragmentu, ale u progu. A mianowicie Zachariasz pełni służbę kapłańską, a więc ma składać ofiarę, ofiarę kadzielną, ma przebywać określoną ilość dni w świątyni. To jest jego zadanie, bo pochodzi z rodu kapłańskiego. Ma wejść do przybytku, by złożyć ofiarę kadzenia. A w tym czasie ludzie się modlą na zewnątrz. Kiedy jest tak bardzo blisko tej Bożej obecności, przychodzi anioł i zwiastuje te wielkie rzeczy, nie tylko dla tej rodziny, ale dla świata. Staje przed nami dziś Zachariasz, który pełni służbę. Służbę jaką? Modlitwy. To słowo dziś zachęca nas do tego, byśmy szukali Pana Boga. Kiedy Jezus zmartwychwstał, jest prawdziwie z nami, Emanuelem, cały czas. Oczywiście mamy kościoły, ołtarze i te święte miejsca są bardzo, bardzo potrzebne. Ale w każdym miejscu możesz w duchu i prawdzie oddawać chwałę Bogu. Słowo Boże dziś zaprasza nas, abyśmy nie tyle palili kadzidło, choć oczywiście możemy też je zapalić w modlitwie osobistej czy w liturgii, ale byśmy Boga uwielbiali. Kadzidło jest symbolem uwielbienia. Uwielbiaj dzisiaj Boga, mów, jaki On jest. Nie uwielbiaj za coś, nie uwielbiaj dziękując, ale zachwycaj się Bogiem. Mów, jaki On jest, mów, jakie wielkie rzeczy czyni. To jest nasza ofiara kadzenia, to jest nasza ofiara uwielbienia. I kiedy w tej przestrzeni uwielbienia i słowa będziemy, w naszej codzienności, przyjdzie Pan. Przyjdzie delikatnie albo bardzo mocno. Nie wiem, co Bóg przygotował dzisiaj dla ciebie, dla mnie, ale wiem jedno. Gdy pójdziemy z Nim, gdy będziemy Go uwielbiać, gdy będziemy przyjmowali Jego słowo, Odczytamy Jego wolę i Bóg nas zaskoczy. Taki jest dzisiejszy dzień. Ilekroć przyzywamy Pana, tylekroć przyjmujemy nowe życie. Przyjmujemy tą Bożą interwencję w naszą codzienność. Zachęcam więc, bądź jak Zachariasz, uwielbiaj Pana i stawaj po tej prawej stronie ołtarza, po stronie Jezusa, który jest Królem Królów i Panem Panów, który jest naszym przyjacielem i Zbawicielem. Alleluja.